Młoda para skalarów przyłapana na składaniu ikry. Widać, że im ten liść bardzo nie odpowiada, nie leży. I samiczka tutaj przesuwa go nerwowo. Ale on niestety przechyla się w drugą stronę, jak ona by chciała. Widzę, że próba jest podjęta. Ale się chyba rozmyślili jednak. Szukają odpowiedniej wielkości liścia. No i chyba jednak powrócą tutaj. No tak to wygląda. Nieudolnie, ale próbują. A nie spodziewałam się, że wybiorą o, no nie idzie, no nie idzie. I nie spodziewałam się, że skalary wybiorą nie swój jakby, nie swoje ulubione terytorium. Tylko zupełnie drugą stronę akwarium. Tam właściwie samiczka chce zużyć ikry i chyba to nawet próbuje zrobić. W tym miejscu, gdzie one praktycznie w ogóle tam raczej nie bywają. No się irytuje, widać, denerwuje ją to i się nie dziwię. Nie wiem, czy ona zjada to, czy po prostu przesuwa ten liść.
Liście są, widać, poskubane z każdej strony. O. One, widziałam, się tak nerwowo szykowały. O, wszystkie liście gdzieś tam, znaczy wszystkie rośliny próbowały przesuwać, skubać. No tak to wygląda. Cieszę się, że podjęły próbę. Dla mnie jakaś nowość. Żeby było łatwiej im na tym lotosie, no ale ogólnie w zbiorniku cisza i spokój. Tu się trochę światło odbija. Nie no, zawracają tam. No nic, kochani, pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Trzymajcie się, cześć.